Siemano, z tej strony Revanez, a to jest kolejny odcinek z Zagrajmy w Europa Universalis trzy. Jest to seria z Sycylią. No pierwsze dwa odcinki nagrałem tak naprawdę na próbę, żeby zobaczyć, jaki to będzie wasz odzew. No jako że te odcinki przyjęły się całkiem dobrze, no to nie pozostaje mi nic innego, jak po prostu siąść i e, nagrywać dalej. Także cóż, teraz tutaj musimy nieco sobie poprawić sytuację ekonomiczną, ponieważ mamy dosyć słabo tutaj z przychodem, więc musimy trochę tutaj e, uzupełnić skarbiec i ogólnie tutaj naszą misją jest wyścig zbrojeń z Neapolem. Musimy mieć liczniejszą od nich flotę, bo na razie oni mają, no ale póki co no, z taką ekonomią to średnio to wyjdzie tak sobie e, tą flotę powiększyć. E, dobra, tutaj mamy maksymalnie, tutaj utrzymanie to i tak bez sensu nawet zmniejszyć, bo i tak jest bardzo niskie. E, Okej, dobra. Musimy sobie odpauzować już. I trzeba powysyłać tu jakichś dyplomatów najlepiej. Coś mogę tutaj zainwestować może, ale chyba nie bardzo. E, dyplomatów mam trzech, to mogę coś tutaj, nie wiem. Królewski mariaż z Austrią może zawrzeć. Okej, udało się. Mm, dobra, może Węgry. Dobra, weźmy sobie z nimi. Z kim tu jeszcze? Z Kastylią też mamy, z Portugalią. Kurde, z większością tutaj państwa. Dobra, a z Saubudią. Yy, Sabaudią raczej, sorry. Zobaczmy. Okej, dobra. Weszliśmy tutaj ze wszystkimi. O, kolejny dyplomata przybył. Ze Szwajcarią nie można. Ci są wasalami. Dania. Próbujmy. A oni odrzucili to tam w kij wam w ryj. E, skupmy się, dobra, na, na grze dalej.
Dobra, mamy tutaj całkiem sporą armię. Dobra, to są wojska Trypolitanii. Już się zbierają, żeby nas, na nas pewnie ruszyć potem. Póki co oni mają casus belli pewnie na nas. Już nie, Trypolitania nie ma. Akurat tutaj tylko tereny tej Tunezji żeśmy zajęli. Trypolitanii akurat nic jeszcze nie, nie, nie podbiliśmy, ale to w swoim czasie coś na pewno im tutaj zagarniemy. Dobra, w Gabes jest jakiś bunt. Trzeba ich tutaj kurna stłumić. Raz, raz. Dobra. Tutaj wrócicie już. Dobra, coś tutaj nam trochę wzrasta. Skarbiec. Okej. Hmm. Coś z kupcami może coś porobić. A weźmy sobie z Sardynią królewski mariaż. Okej. Korsyka. Korsyka nie może. Trzeba szukać innych jakichś tutaj państw. Czechy. Spróbujmy. Dobra, zgodzili się. Brandenburgia nie może. A Pomorze? Sprawdźmy. Dobra, zgodzili się ładnie. Spróbujmy znowu z tą Danią. Dobra, teraz się zgodzili w końcu. Tak, kolejny dyplomata przybył. Dobra, weźmy sobie tutaj z nimi. E, dobra. Dobra, odrzucili to wam też. Tutaj takiego wała. Hmm, hmm, hmm. Dobra. Zgodzili się bardzo dobrze. Dobra, odkryliśmy nową prowincję. Ale co by tutaj ten, no musimy sobie na pewno polepszyć nieco tą flotę. Dobra, te galery sobie poróbmy tutaj. One będą strasznie długo się robić. Taka prawda. Dobra, weź sobie tutaj na Maltę. Zróbcie tutaj swój ten postój. Kiedy to jest wygaśnięcie tego rozejmu? Okej, dobra, jeszcze trzy lata. To sobie Trypolitanie możemy potem zaatakować. Mm, dobra, wyślijmy go do Rzymu.
Mamy na nich casus belli jakieś? Mamy. Dobra, to sojuszników tych mają akurat daleko, to nie raczej nam tutaj nie zagrożą. Chociaż... Nie, nie, nie powinni tutaj ten. Nie powinni nic tutaj przyjść, nie powinno. Okej, dobra, udało się. Odzyskać prowincję Kalabria. Od niepamiętnych czasów była prawowitą własnością naszego wielkiego kraju. Musimy zostać, musi zostać niezwłocznie uwolniona, a jej okupanci odpowiednio potraktowani. Dobra, gdzie to w ogóle jest? Tak a propos. A, okej, dobra, tutaj. Oczywiście będziemy musieli armię sobie tutaj mocniejszą zrobić, bo oni tutaj... Ja wiem, czy ten Napol jest aż taki silny. Mają trzy prowincje tylko. Kurde, dobra. <clears throat> Zróbmy sobie tak. Połączcie się tutaj. Dobra, tych transportowców trzeba sobie więcej zrobić. Tylko żeby tu gospodarka nasza wytrzymała przy okazji. Dobra. Okno doktryny. Co my tu sobie ustawimy? Mm. Okej, dobra, co by tu dać? Wiecie co, zrobimy sobie lądową, mimo że tutaj póki co bardziej na morzu tak działamy, bo armii jeszcze jakiejś pokaźnej nie mamy, ale na pewno ona by nam się przydała, więc sobie wezmę chyba to. Tak czy inaczej. Już nasza armia na razie, no to tak taka do dupy jest. Okej, dobra, technologia lądowa się rozwija bardzo ładnie. Kurde, prestiż trochę spada. Trzeba mariaże jakieś pozawierać, to na pewno. Tylko z kim? Weźmy sobie, spróbujmy. No dobra, odrzucają. Spróbujmy z nimi. No dobra, zgodzili się. Bizancjum, które tam się ledwo trzyma, odrzucają, okej. Nie wiem, Cypr, z Cyprem mamy. Spróbujmy sobie z nimi. No, na Rygę i na Zakon Krzyżacki mamy Casus Belli. Ciekawe całkiem.
Z Brytanią może spróbujmy. Okej, dobra, udało się teraz. Dobra, przychód jakiś tam niby mamy. Kurde, no tak głupio mi trochę usunąć stąd tą armię, bo tutaj w każdej chwili może się coś zbuntować. Lepiej, żeby coś tutaj było i tłumiło te bunty, ewentualnie jakby oni to ruszyli na mnie. A też musimy coś tutaj mieć, żeby na kontynent tam ruszyć. Mm, także trzeba będzie na pewno coś sobie tutaj dorobić. Dobra, zróbmy sobie trochę tej piechoty. Dobra, ludzi nie mam więcej, <laughs> okej. Dobra, generał umarł. Wojny z kimś mają? Nie. A wy? Kurna, ten Ottoman już tutaj ma ten. Jest obrońcą wiary i pewnie na nas by się tutaj rzucili wtedy od razu. No, ktoż to nam proponuje tutaj? Mediolan, dobra. Eee, czy ktoś by chciał tutaj z nami sojusz? Francja? Niemożliwe. Co oni tu robią w ogóle? Państwo papieskie? Niemożliwe. No, żeby tutaj z drugiej strony ktoś nam pomógł tutaj z tym Neapolem. Zobaczmy w ogóle jak sojusznicy nasi. Akwileja niemożliwe, a tutaj Aragonia prawdopodobne. Ciekawe, czego niemożliwe tutaj z nimi jest. A, bo są pewnie w stanie wojny, to dlatego. Tak obstawiam przynajmniej. Ale czy tak jest, to nie wiem. Dobra, połączcie się tutaj. <clears throat> Dobra, trochę już tutaj nam gorzej z tym hajsem stoi. Zresztą może najemników jakiś sobie zrobić, ale oni są strasznie drodzy. Więc chyba lepiej dorobić sobie to normalnie. Dobra, doróbmy piechoty. Zawsze lepiej więcej piechoty mieć niż kawalerii. Dobra. Nie chcę złota tracić, to wolę tutaj się uporać z buntolami. Tak, żeby dostali tutaj po dupach.
No dobra. To tu się ciągle buntują, to niech będą sta- Okej. Naukowca żeśmy dostali. No, połączcie się tutaj. Zobaczmy, kto, kto, co to za ten doradca. Mm, hmm, hmm. Dobra. Stabilności nie potrzebujemy. A wiecie co, weźmy sobie tego chłopa. Gorzej będzie tutaj z, z hajsem. Okej, dobra, czyli chyba wojnę już zakończyli. Zobaczmy, czy teraz będą chcieli pomóc na przykład. No jest prawdopodobne, to kurczę. Mamy ten królewski mariaż z nimi, dobre stosunki. Znaczy co, ja może jakąś zniewagę tutaj wyślę. Chwila. Suwaki. Hmm. Decentralizacja. No chyba centralizację lepiej. No ale stabilność spadnie, ale dobra, szybko się... Szybko się powinna poprawić. Okej, za niecałe dwa lata. <clears throat> Dobra. Mm. Spór o sukcesję w Dania. Nie, nie mamy casus belli tutaj nigdzie. Chwila, jak to, jak to było z tymi... Mm, a możemy zgłosić roszczenia do tronu, ale dobra, to na razie tego nie będziemy robić. Dobre stosunki dalej z nimi mamy. Dobra, trzeba kolejną zniewagę im wysłać. Okej. Dobra, daru im akurat nie wyślemy. Ale prośbę o zgodę na przemarsz. Okej. Nowy monarcha. Jak on tam się prezentuje? Kurde, trochę słabo. Trochę, kurde, słabo on tu wygląda, ten król.
Siena nam proponuje królewski mariaż, to się zgodzimy oczywiście. Dobra, doróbmy sobie jeszcze oddział jakiś tutaj jeden. Mm, zwerbuj pułk. Albo dobra. Tym razem dodam sobie konnicy trochę. Z kim? Kastylia. O kurde, dobra, zgodzimy się. No, tylko żeby nam tutaj nie wjechali zaraz. Kurde, ja im tak średnio mogę pomóc, bo się nawet nie mam z czym za bardzo. Kurde, że przez tylko jakiegoś syfu nie było. No właśnie, oni też tutaj słabo wypadają. Nie przyjmą, za chwilę pewnie tutaj jakiś nalot będzie na moje prowincje. Ale mogę sobie przynajmniej nałożyć podatek wojenny. I dzięki temu trochę hajsu tutaj zdobyć. Jak tam dalej jest ten dalej rozejm jest z nimi. Kurczę. No a połączcie się tu. Ostrzeżenie jakieś. Nie przyjmą. No ale tutaj coś wygrali widać. Ale raczej tak to Kastylia pewnie wygra tą wojnę. No nic, ja tam średnio będę słał swoje wojska. Średnio mi się widzi tamten. Nie najemników na pewno. Tylko zwykły pułk. I trzeba będzie ruszyć sobie tutaj na ten Neapol zapewne. Weźmiemy sobie odwet na nich. Jak to w ogóle jest? No, niemożliwe teraz nagle, bo im się tam wojen zachciało.
Dobra, bierzemy sobie złoto oczywiście. A teraz odrzucili, kurna, mój ten propozycję. A przynajmniej z nimi już nie mamy. Dobra. Weźmy sobie mariaże tutaj, jak kurna będą odrzucać teraz. Francja. Dobra, zgodzili się. Okej, stabilność nam się poprawiła. Mhm. Dobra, wiecie co, ja bym może sobie zapisał tutaj na szybko. To będzie pięć już. Odcinek trzeci. Zapewne zaraz sobie zakończymy już ten odcinek. Tylko że już trochę trwa. Okej. Dobra, chyba już można ich zaatakować. Strasznie mamy dużo tych sojuszników już tutaj nagromadzonych. Mają z kimś wojnę czy nie? Jak oni armię w ogóle mają? Czy ja bym w ogóle sobie poradził tu z nimi? No dobra, są w stanie wojny tutaj. Kurde, chyba nawet bez sensu jest im tu pomagać, bo dostają solidnie wciry. A ta Kastylia ma mocną armię. Nawet nie będę chyba tam ryzykował po prostu klęską. Dobra, doróbmy sobie tutaj jeszcze ten oddział jakiś nie najemników. Dobra, zróbmy sobie tak. Yy, I myślę, że zakończymy sobie tutaj teraz ten odcinek. Yy, Także cóż, no. To było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w kolejnym. Także trzymajcie się. No i do następnego strzała.